W imieniu uczniów Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Kamienicy Polskiej mam zaszczyt powitać na uroczystości z okazji Święta Edukacji Narodowej szanownych gości, panią dyrektor, panią wicedyrektor, nauczycieli, pracowników obsługi oraz uczniów.
czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku Sejm Rzeczpospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową, powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w tworzeniu polskiego szkolnictwa. Od tej pory dzień ten uznawany jest za święto edukacji narodowej, powszechnie nazywane Dniem Nauczyciela.
W każdym młodym człowieku żyje nadzieja, że w swym życiu spotka kogoś, kto natchnie go wiarą w to, że stanie się tym, kim może i pragnie być. Wszyscy, którzy z nami pracują, wkładają wiele starań i wysiłku, by nie zgasić tej iskry, co więcej, by rozniecić płomień ambicji i aspiracji.
Zapraszamy do obejrzenia części artystycznej przygotowanej przez uczniów klasy piątej A i piątej B.
Przyśniło mi się dzisiaj, że szkoła zniknęła i jakaś taka wielka pustka mnie ogarnęła. O rety, co by to było, gdyby do szkoły się nie chodziło?
Albo gdyby tylko dla chętnych była, ciekawe ile uczniów by wtedy liczyła.
A co gdyby zrobili coś tak szalonego i zrobili dwa miesiące roku szkolnego?
Czy by brakowało nas nauczycielom? Czy by nas szukali, gdyby nas w szkole nie spotkali? Czy by zapłakali? Czy by się nudzili? Czy może by się bez nas świetnie bawili?
Spokój ducha w ciszy pewnie by zyskali, czytaliby książki, medytowali.
Nie daliby rady wytrwać w samotności, gdy bez ich opieki gdzieś tam byśmy rośli, gdyby nas nie mogli uczyć odejmować, sprawdzać, czy umiemy wiersze deklamować.
Nie pozwalać biegać, buty kazać miać, za dużo jest tego, by wszystko wymieniać.
Bez nas egzystencje wiedliby jałowe, pozbawione sensu, my, my nietuzinkowe przeżycia każdego dnia im zapewniamy, to dla ich rozrywki ciągle się staramy, by dzień się nie dłużył, żeby coś się działo i żeby ciągle coś absorbowało.
A mnie przyśniło się wieczorem. Wiecie, we śnie jest tak czasem, że byłem panem profesorem i że uczyłem naszą klasę. Zadrżałem, jak dam sobie radę z tym za przeproszeniem wyjącym stadem. Krzyknąłem cisza, nikt mnie nie usłyszał. Stchórzyłem, co tu gadać wiele. Nawet schowałem się do szatni, wołając. Byłem nauczycielem pierwszy raz i ostatni.
Sami czasem nie wiemy, skąd nam się to bierze. Jakiś duch widocznie w nas niezbyt mądry mieszka. Ale dzisiaj przepraszamy szczerze za Agnieszkę, Małgosię, Bartka i Leszka, i Artura, co w pracowni zbił tę szklaną kulę, i Maćka, co przed rzeźnią i wszystkich w ogóle.
Szanowne nasze grono pedagogiczne, jest super, po prostu fantastycznie. W dniu waszego wspaniałego święta prosimy, by każdy zapamiętał, że za trudną pracę z nami i okazane serce chylimy głowy w ogromnej podzięce. Korzystając z tej uroczystej okazji, każdego nauczyciela piosenką i wierszem uczcijmy.
Szkoła, szkoła, szkoła. Jak zawiłe są jej losy, Jak trudne przypadki uczniów, którzy do niej chodzą. Na początek uczeń Mądrala.
Proszę pani, czy pani wie, że ja, ja mam zawsze rację, wiem wszystko najlepiej. Swą wiedzę mogłabym sprzedawać w sklepie. Sprzedawać, o tak, bez wątpienia, lecz niestety nie znam tabliczki mnożenia. Bardzo lubi szkołę mój kolega Jasiek, dlatego po dwa lata siedzi w każdej klasie.
Cztery pałki mam z polskiego, a z tej matmy chyba z pięć. I z historii pani też postawić ma je chęć.
Dobrym jest kolegą Adaś. Znakomicie podpowiada. Siedzę razem z tym Adasiem drugi rok w tej samej klasie. Całe źródło mojej wiedzy, w tym co szepną mi koledzy, w pomocy szkolnych naszym zdaniem najlepsze jest podpowiadanie.
Ja wśród uczniów się wyróżniam tym, że się na lekcje spóźniam.
Lekcja ledwo się zaczęła, a ja marzę już o przerwie. Wrzesień ledwo co się skończył, a mnie śni się piękny czerwiec. Ja zmieniłabym kalendarz. Każdy przyznałby mi rację. Zamiast lekcji od dziś będą same przerwy i wakacje.
Zbieram znaczki, fotosy, muszle, musz, muszle większe i małe. Zbieram chętnie motyle i nalepki z zapałek. Zbieram drobne kamyczki i powiadam na szczęście. Ale w szkole złe stopnie zbieram jednak najczęściej.
Lubię szkołę, lecz to problem. Ciągle działa mi na nerwy. Wszystkie lekcje są za długie, a za krótkie wszystkie przerwy.
Samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Proszę o wysłuchanie szkolnej ballady, utworu inspirowanego balladą Adama Mickiewicza pod tytułem Świtezianka w wykonaniu Olivera Chruścickiego.
Jakiż to uczeń piękny i młody, jakaż to obok uczennica. Szkolnym autobusem jeżdżą sobie do szkoły, aby się uczyć, czytać i pisać. Ona mu z matmy daje zadanka, on jej historię co ranka. Pewnie kolegą jest tej dziewczyny, pewnie to jego koleżanka. Każdego dnia o jednej porze można ich spotkać w dobrym humorze. Nauką wcale się nie przejmują, a uwagi od nauczycieli z pobłażaniem przyjmują. Na nic wszelkie prośby i błagania nikt nie jest w stanie zmusić ich do działania. Aż pewnego dnia sielanki zbliża się jej kres. Ona powtarza klasę i on też. Tak więc uczcie się, to moja rada, bo kto naukę zaniedba, ach, bieda, biada mu za życia biada.
Zapraszam do wysłuchania przepisu na ucznia w wykonaniu Franka Szymanka.
Czy wiecie, jak trudno zostać uczniem? Nie wystarczy samo chodzenie do szkoły. Potrzebny jest jeszcze parę innych składników. Oto dokładny przepis. Do miski dodawane są kolejne składniki i dokładnie mieszane. Formowanie ucznia rozpoczyna się już w przedszkolu i kontynuowane jest w latach następnych. Początkowo nie potrzeba wielu składników. Wystarczy nieco odwagi doprawionej sporą dawką nieśmiałości, która w trakcie dalszej obróbki wyparowuje. Stopniowo dodajemy hojnie wyobraźni, wrażliwości, poczucia humoru i szczyptę nieśmiałości. Wlewamy wciąż nową wiedzę, zaprawioną systematycznością, łagodnie mieszając. Nie zapominajmy o kaskadzie pomysłowości i beczce sprytu, który stopniowo dolewamy do wyrabianego ciasta. Doprawiamy to umiejętnością ściągania i zabiegania o lepsze stopnie. Dodajemy dobry wzrok i słuch. Ciasto formujemy na kształt barana, osła, gęsi, cielęcia lub papugi. Wypiekamy to następnie w temperaturze, jaką osiąga nauczyciel podczas furii przez czterdzieści pięć minut lekcji. Nie zapominajmy o nakłuwaniu cyrklem lub innym ostrym narzędziem szkolnym w celu wypuszczenia wody sodowej z głowy. Oto uczeń idealny.
Chcemy Państwu pokazać, że szkolna rzeczywistość może być niezwykle barwna, wręcz różowa. Zapraszamy teraz na kabaretowy pokaz mocy szkolnych. Wszyscy wiemy, że nasze szkolnictwo przechodzi burzliwy okres reform. Wychodząc naprzeciw nowym potrzebom, wiele wiodących na rynku firm przygotowało ofertę dla szkół. Oto pokaz mocy szkolnych niezbędnych w szkole. Zapraszamy naszych szanownych gości.
Proszę Państwa, powiedzcie, co widzicie?
Tak, zgadza się, to okulary, ale sam ich kolor wskazuje na to, że to nie są takie sobie zwyczajne szkła. To są specjalne, rewelacyjne, jedyne w swoim rodzaju różowe okulary. Obserwując szarą rzeczywistość szkolną i dokonując wielu, wielu sondaży pośród społeczności uczniowskiej i nauczycielskiej, nasza firma Coloring Life wypuściła na rynek znakomity produkt. Okulary, które mogą unowocześnić dotychczasowy proces dydaktyczny. Oto model specjalnie zaprojektowany dla uczniów znerwicowanych. Po założeniu tych soczewek twarz każdego pedagoga będzie szczęśliwa i niezwykle czuła, nawet na lekcji.
Uwaga, uwaga! Propozycja dla nauczycieli. Z myślą o nich nasi eksperci stworzyli różowe szkła, służące specjalnie do sprawdzania klasówek. Produkt ten otrzymał atest Ministerstwa Edukacji Narodowej. Okulary te są warte każdych pieniędzy. Satysfakcja gwarantowana.
Wszyscy doskonale wiemy, z jakim trudem wiedza trafia do niektórych uczniowskich głów. Nic nie pomaga, że te części ciała służą nie tylko do noszenia czapki. Nauczycielu, nie jesteś sam. Firma Sadex Enterprise myśli o tobie bez przerwy. Oto nasz najnowszy zestaw do wbijania wiedzy w głowy najbardziej zatwardziałym leniom, a przeprowadzone na ochotnikach testy udowodniły, że po zastosowaniu tych narzędzi średnia ocen w klasach cztery osiem podniosła się w zadziwiający sposób.
Teraz mamy coś specjalnego, nie tylko dla nauczycieli. Oto przepuszczarka uniwersalna. Hit sezonu, prosta w obsłudze, niezawodna w działaniu. Przepuszczarka szczególnie jest polecana na długich wykładach. Wpuszczamy jednym uchem, wypuszczamy drugim. To już wszystkie pomoce szkolne, które chcieliśmy Państwu zaprezentować. Mamy nadzieję, że szkolna rzeczywistość stanie się bardziej kolorowa i zabawna.
Kochani nauczyciele, uczcimy wasze święto. To Dzień Nauczyciela. My wszystkich szanujemy, to nigdy się nie zmieni.
Możemy na was liczyć, bo zawsze, bo zawsze pomożecie. Jesteście dla nas wzorem, wy chyba wszystko wiecie.
Tu każdy nauczyciel wspaniały, wyjątkowy, by iść nauczyć z pasją, codziennie jest gotowy.
Życzymy Wam uśmiechu, codziennej wytrwałości i chyba najważniejsze dla uczniów cierpliwości.
Kochajcie naszą szkołę, spełniajcie swe marzenia. Moc życzeń niechaj płynie do każdego nauczyciela.
Kto największe serce ma? Kto o uczniów swoich dba? Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień? To dzień Edukacji Narodowej, Dzień Nauczyciela uczeń powie. Czas, gdy wszyscy doceniamy ich wspaniałych nauczycieli mamy.
Kto największe serce ma? Kto o uczniów swoich dba? Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień? Kto największe Serce ma? Kto o uczniów swoich dba? Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień?
Za naukę, trud jaki wkładacie, wielki bukiet życzeń od nas macie. Dzisiaj chcemy podziękować, skromny bukiet kwiatów podarować.
Kto największe serce ma? Kto o uczniów swoich dba? Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień? Kto największe serce ma? Kto o uczniów swoich dba? Kto z was wie, kto z was wie, kto dziś już wie, jaki ważny jest dzisiejszy dzień?